Siemano, dzisiaj paradiddle, jedna z ważniejszych kombinacji w graniu na perkusji. Oto podstawowa wersja. Jedziemy powoli. Prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, lewa, lewa. Wychodzi? To rozpędzamy. Chcesz więcej koordynacji? Na każde pierwsze z czterech uderzeń zagraj lewą nogę. Zacznij powoli. I rozpędzaj. Oczywiście stopniowo, nie spiesz się, ćwicz porządnie. Zapraszam na mój kanał Graj na perkusji. Mój podręcznik dla początkujących jest dostępny na Allegro.